Podpisaliśmy umowę na budowę ulicy Żytniej w Mrzezinie. Jest to około czterystu metrów bieżących ulicy asfaltowej z odwodnieniem pełnym i z wymianą wodociągu z azbestu na z P C V. Całkowity koszt przewidywany to jest milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Planowane zakończenie tej inwestycji do końca listopada. Wygrała przetarg firma M T M, która będzie realizowała to zadanie. Jest to zadanie oczekiwane bardzo długo już przez mieszkańców i cieszę się, że udało się doprowadzić do finału tę sprawę, bo samo położenie ulicy jest no, takie dosyć problematyczne, z dużym przegłębieniem tej ulicy, gdzie wcześniej wykonaliśmy już studnie chłonne, bo zalewało mieszkańców. Myślę, że teraz już będzie sprawa uporządkowana i mieszkańcy będą zadowoleni z tej inwestycji.